Cześć, siemano wam wszystkim, ja jestem Under, a to jest Zagrajmy w Castle Crashers, yeah. Tak, i zauważyłem, że tutaj powinienem wrócić, ponieważ mamy tutaj otóż kompas. Kompas? Kompas. Kompas jest nam potrzebny w późniejszym etapie gry. Dowiecie się po drodze. Uuu, chyba mam tu jedną rzecz, której jest bardzo nieprzewidywana. Mianowicie, otóż te animalki, te małe, fajne, pocieszne zwierzątka są właśnie odblokowane z innej gry. Z gry, które grałem na multi. Może zróbmy tak. Pojadę z kotkiem, bo kotek jest, jak sami widzieliście, odblokowałem go poprzez wspięcie się na górę. Tak. I po prostu jak w grze będziemy spotykać dane otóż zwierzęta, to będziemy je zbierać. Tak samo zrobimy z brońmi, bo bronie też widocznie mam z tej innej gry. A więc tak, lecimy bez opierdzielania się. Załączę sobie jakiś taki fajny stoper. Na takim jakimś fajnym... Kurna, gdzie tu jest stoper? Cięcie. Okej, powracam, chwalę. Doki. Do doków nie idziemy na razie, bo są niewymagane. Musimy przejść całą górę tam, bla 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 i dopiero potem do doków. Tak, jedziemy. Pocieszna muzyka nas wita na sam starcik. I mamy tutaj otóż coś, co możemy w sumie na to wejść i jest fajna kara. Się z tego byczo kara. LOL! Nie wsiadź. Nie wsiadaj na to. Jej. Fajnego dinozaura. O kuźwa. Ten byczek wygląda się... O ty fiucie. Podolski. What the fuck, ja zaraz zginę. Nie rzucaj! <laughs> Z kumplem się łatwiej grało. No on mną rzuca, ja zaraz zginę.
Muszę ich jakoś wyeliminować. Gleba. Zaraz będzie. Mięcho. Giń, kreaturo! Zjadłem gruszkę. Uciąłem głowę. Jej. Dobra, ten level ewidentnie będzie bardzo trudny. What the fuck. I zginąłem. <laughs> Może zróbmy tak. Nie mam żadnego sklepu. Jeszcze raz jedziemy po prostu. Postaram się jakoś nie paść. No, mówię, no, z kimś się grało o wiele, wiele łatwiej. Ale go ciacham. Dawaj golda. Wyskakuj z pieniędzy. Nie! Mój koń! Dobra. Daj mi konia. Wsiadł mi na niego. No i walnął mnie, ale z niego jest captain. Ściągnął mnie z konia. W sumie to nie jest koń. Ty fiucie. No wiejski kurna kutafonie pierdzielona bunio. Giń! I kopa mi sprzedał. Ałała. LOL, <laughs> rzucił mnie w kasę. Jedzenie.
No jak ja mam z nim walczyć? No i ja zginąłem i on też. No bez sensu. Wracam się do pierwszego poziomu i kupuję poty ZW. Okej, jestem. Przez pomyłkę wbiłem level. W sumie przez pomyłkę. Przez przypadek wbiłem level. Tak. I kupiłem poty. Nie wiem, czy one się zapisały. Mam. Dobra. No i jedziemy po prostu. Co się będziemy pieprzyć. A automatycznie poty są wykorzystane. Co za fiut. I boom, boom, headshot. Poleciałem w Strange'a. Dostałem właśnie level i miałem punkty 2 do wykorzystania, obydwa w Strange'a władowałem. Tak, i żeby pokonać tego gnoja pieprzonego, którego właśnie widzicie na ekranie. Bo to naprawdę ma być. Chyba że takim sposobem. I potem mi tylko konia dali, którego straciłem. Że muszę go mieć, po prostu muszę go mieć. Jest! Pokonałem go! Trzeba po prostu mieć konika. Tu gdzieś kasa jeszcze leżała. Tak, i z tego młokosa też podniesiemy pieniążki i lecimy dalej. Tak, żebym nie zginął. Archers! Okej, mamy golda. Okej. Lecę na swym rumaku. O te fioty. Sielanka. Ale złaź z mojego konia. Dawaj mi pieniążki, czy tam żarcie. Nieważne. Też z ciebie coś wypadło? Coś tu brzęczy. O, sówka. Sówka nam przynosi żarcie. O ile dobrze pamiętam. <gasps> Księżniczki. Straciliśmy konia. Przecież ja wiem, że jesteś krzakiem. To jest bycze. Patrzcie na tą sowę. <laughs> <laughs> Żal. Zasrała się. Z tego to można niszczyć, o ile dobrze pamiętam. Ono nam żarcie przynosi, ta sówka. Aha, nie mogę po prostu iść w tą stronę. Dobra, to poniesiemy. Nie ma tak łatwo ze mną. Dawaj kasę i lecimy dalej. Mamy nową broń. Nie mam czasu po prostu sprawdzić, czy ona jest dobra. -1 agila, 2 stręża, okej. Wiecie co? Nie. Ten agil to jednak. Ale odblokowałem broń chyba. Ona jest bycza. Bycza. <laughs> Oh my god, Boże. Ta gra jest cała zasrana, po prostu ona jest zasrana. Tu mamy takiego, że coś tam z wodą związanego. Chyba. Kurna, ci łucznicy to mnie wkurzają naprawdę. Masz też. No. Ale daj mi sówkę. Pełno golda i lecimy dalej. Siódmy level. Tam, jak już wspominałem, wbiłem po prostu level. Rozpadź się. Okej. O, to jest ta dobra broń. Ja ją po prostu... No chodź tu. Wiem, że tam stoisz. Ona agila dodaje, albo dwa. Wiem, że grałem z nią chyba przez pół gry. Grałem przez pół gry. Zesrał się i poszedł dalej. Czy w sumie uciekł, nie poszedł dalej. Pełno kasy. No mogłem go zabić, ja go nie zabiłem.
No ty fiucie marny. Zgiń. Tam, tam, tararam, tararararam. Tarararam. W sumie ich mogę chyba nie bić. I tak też to zrobimy. Kuźwa, to jest ten posranie. Są sra po prostu tymi. On jest w sumie prosty. Ale ich tu jest. No są wszyscy posrani, wszyscy. No dobrze mi idzie. Gleba. Tylko że to jeszcze nie jest nasze wyzwanie. To nie był tak naprawdę boss. Nie wiem, co ja mam czekać, aż oni wszyscy sobie pobiegną. Tak. To jest hardcore. Nie wiem, czy to jest kot, czy co, ale to jest wielkie i ogromne. Jak się skakało? Okej, rozpędzamy się. Hop! Trzeba patrzeć. Hopa! Poprzednio bardzo źle nam to szło z kumplem. Zapomnieliśmy, myśleliśmy, że musimy po prostu przed nim uciekać. Tak, lol, czemu on mnie kopnął? Czy tam walnął? W sumie, lol, wystarczy się patrzeć na te sarenki. Teraz się tak kapłem. One nam pokazują mniej więcej, jak biegnąć. Okej, lol, proste. Tu nam każe iść, okej. Teraz tu. Tu. Okej, nie jest to takie trudne, jak myślałem. Tylko że teraz każda biegnie w inną stronę. Aha, bo trzeba teraz skakać, tak. One po prostu się połączą. Dobra, to nie jest takie trudne, jak myślałem. Juhu! Uciekłem. Tu jest w ogóle rybka z Pokemonów. Tam księżniczki uprowadzają.
<gasps> O ty koniu nazarejski. Gin. Strzela do nas, lol! O, chyba tego nie przemyślał za bardzo. Co ja dostałem jakiś master combo? Mogę jechać na trupie, ale ja za... Na zwłokach. O fuck. Giń. Ścierwojadzie. LOL! To jest żarcie. Dostał kulkę w ryj! O! Co tu trzeba było robić? Nie pamiętam. Chyba trzeba często zmieniać pozycję. Zbiłeś mnie. Okej. Jakoś nam to idzie. Wait a few... O, to będzie teraz ham. O ty debil. Będę go po prostu chłostał. Teraz trzeba zniszczyć kłaczek i go bić. Uciekać. Bić go. Uciekać. Będzie nas chciał walnąć chyba. I mu się to udało. Kłaczek. Okej, w miarę ogarnięte.
Na zwłokach. O fuck, bawi się w nurka. Walnął w ten, lol. Kłaczek? Kłaczek. Mis. Mis. Oj, bawi się. Walnął w statek, okej. Kłaczek. Wszystko jest ogarnięte z mojej strony. Dostał w pysk. Teraz dostaje większy damage i ginie. Kotek, yeah! Monster, monster, monster. Juhu, koniec levela. I ta lajtowa muzyka. Ale expa zebraliśmy. Widzicie, to mam 8. level. New Arena Unlock, czyli walka z tym. Ale chyba wracam po krótkim cięciu i tak, rozdajemy jeszcze punkty pod koniec filmiku. Czyli dajemy 2 w Strange'a, 2 w Agila. Albo jeden Strange'a zamienimy na Defensa. Tak, to będzie dobre. No i to będzie na tyle w tym odcinku. Tak, myślę, że był na tyle emocjonujący, jak mi się w niego grało, że dla was będzie na tyle samo emocjonujący, co dla mnie. Dobra, ja się z wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć, na razie.